Dzień dobry Państwu. Chciałam serdecznie przywitać na kolejnej konferencji prasowej, która jest, która jest zorganizowana w siedzibie, w siedzibie Biura Senatorsko-Poselskiego Platformy Obywatelskiej w Białogardzie. Powód jest, powód jest chyba już znany, bowiem mamy wybory uzupełniające na burmistrza miasta Białogard. Naszym kandydatem jest pan Marek Lewandowski. Niemniej chciałabym przekazać w tej chwili głos panu przewodniczącemu, panu przewodniczącemu Sebastianowi Karpiniukowi, przewodniczącemu zarządu regionu Platformy Obywatelskiej, celem przedstawienia może i, i, i przybliżenia, przybliżenia sylwetki i nie tylko kandydata. Dziękuję bardzo.
Bardzo ciekawe to są rzeczy, o których dzisiaj nie chcę mówić, bo muszę się z tym szczegółowo zapoznać. A to są sprawy dotyczące tylko pracy Urzędu Miasta, tak? Nie ma tutaj spraw właśnie spółek, fundacji, stowarzyszeń różnego rodzaju. Ale mówię, tych spraw jest bardzo dużo, ja muszę do tego podejść, jak pan poseł tutaj mówił, z rozwagą, ze spokojem, żeby kogoś przy okazji nie skrzywdzić, ale do, do bólu to wyjaśnić, tak? Bo wiele spraw jest zaszłych, to są sprawy niektóre załatwiane sprzed dziesięciu lat dosłownie i ta ciągłość jest do dzisiaj, tak? Chcę, aby ten mój urząd, tak jak deklarowałem, był przejrzysty i aby w tym urzędzie obywatel był po prostu normalnym obywatelem, który nie jest na rzecz Urzędu Pracy, tylko urząd jest dla obywatela, przejrzysty urząd. I chcę otworzyć ten urząd dla mieszkańców miasta, żeby to nie było tylko dla pewnej grupy, jak się tutaj mówi w Białogardzie, kolesi, tak? Powiązań jakichś kolesiowskich, po prostu niejasne procedury, o których mówiłem, o komisji mieszkaniowej. Zmieniłem już to zarządzenie. Skład komisji będzie pięcioosobowy, osobowy, będzie to przedstawiciel miasta, który będzie przewodniczył, będzie, przewodniczy, będzie następnie przedstawiciel MOPS-u, z BILK-u, B T B S-u, no i najważniejsza sprawa z mojego punktu widzenia, że się otwieram ten urząd, będzie przedstawiciel Rady Miejskiej, no bo Rada Miejska nie miała w ogóle informacji na temat przydziału mieszkań, a jednak to Rada Miejska decyduje, czy podejmuje uchwały, tak, o dofinansowaniu czy B T B S-u, czy innych form działalności burmistrza, tak. I chcę, aby to było właśnie bardzo otwarte.